W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Słuchając dzisiejszej Ewangelii, powinna nam nasunąć się myśl, jak być tą pszenicą, a nie być konkolem. Dobrze słyszeliśmy, dobrze znamy tą opowieść. Człowiek rozsiewa dobre nasienie, jednak pojawia się nieprzyjaciel, który zasiewa i chwast. Gdy później i jedno, i drugie wschodzi, gorliwi słudzy chcą wyrwać konkol, ale ten pan żniwa mówi: nie, pozwólcie róść i pszenicy, i chwastom. A gdy nadejdzie czas, każe żeńcom, aby najpierw zebrali ten chwast, związali w snopki i wrzucili w ogień. Jest to oczywiście obraz, który pokazuje nam tą eschatologiczną myśl końca świata. Pan nasz Jezus Chrystus, który wychodzi na sąd i wtedy wyciąga wszystkie konsekwencje, wypowiada sprawiedliwe wyroki. Już na poziomie tego obrazu, już na poziomie pszenicy i chwastu, faktycznie w przypadku pszenicy, w przypadku zboża nie da się po prostu wejść i wyrwać tak bez szkody dla zboża tego chwastu. Ale jeszcze bardziej, gdy uwzględnimy, co ten obraz ma nam przedstawić. Skoro ma on przedstawiać duszę, skoro ma on przedstawiać duszę w stanie łaski uświęcającej, te dusze, które przynoszą owoc dla Pana Boga, te, które wypełniają pierwszą prośbę modlitwy pańskiej, święć się imię Twoje. Te dusze, które tutaj głoszą Bożą chwałę na ziemi, to są dusze, które przynoszą owoc, które są tą pszenicą. Te dusze, które poprzez swoje życie, poprzez swoje czyny, poprzez swoje grzechy Panu Bogu ubliżają. Te dusze są jak ten konkol. No i w tej rzeczywistości dodatkowy problem polega na tym, że pszenica może stać się konkolem, a konkol może stać się pszenicą, co dodatkowo utrudnia rozpoznanie, co dodatkowo uniemożliwia wejście tych sług zawczasu i usunięcie tego konkolu. Właśnie aby snać nie wyrwali również pszenicy. Doskonale wiemy, że nawet w ciągu jednego dnia pszenica może stać się konkolem, a konkol może stać się pszenicą. Jeśli, nie daj Boże, popełnimy grzech ciężki, stajemy się takim konkolem, który godny jest tego, żeby zostać ściętym i wrzucony w ogień.
Gdy przystępujemy wtedy do sakramentu spowiedzi, znowu stajemy się uczestnikami boskiej natury i mamy szansę przynosić ten prawdziwy owoc Bożej chwały. I tak w naszym życiu ten bój nieustannie trwa. A Pan nasz Jezus Chrystus jest jak ten cierpliwy Pan żniwa, który czeka, czeka do samego końca, aby później osądzić nieskończenie sprawiedliwie. Pamiętajmy o tym, że w Panu Bogu nie ma osobnej sprawiedliwości i osobnego miłosierdzia. To jest jedno. Najwyższa sprawiedliwość jest najwyższym miłosierdziem i możemy lekko to zrozumieć, choć nie do końca przejrzeć. Najwyższa sprawiedliwość polega przecież na tym, że Pan Bóg dostrzeże każdy element, każdą okoliczność łagodzącą również. Wszystkie najdrobniejsze szczegóły przejrzy dużo lepiej niż my sami przy naszych uczynkach. Każdą motywację, każdą słabość, każdą trudność, która gdzieś tam się pojawiła, to wszystko Pan Bóg weźmie pod uwagę na tym sądzie. I oczywiście to będzie również w tym sensie właśnie miłosierne. Jak być tą pszenicą, jak przynosić ten owoc, a nie być tym kąkolem? Tutaj święty Paweł w dzisiejszej lekcji daje nam pewne konkretne rady. Bracia, pisze nam święty Paweł, przyobleczcie się tedy jako wybrani Boży, święci i umiłowani, w tkliwe miłosierdzie, w dobroć, w pokorę, w cichość i w cierpliwość. Znoście jedni drugich i wybaczajcie sobie, jeśli kto ma skargę przeciw komu. Jedno z klasycznych miejsc, gdzie święty Paweł wykłada nam tak zwane cnoty społeczne, te, które mają kluczowe znaczenie dla współistnienia ludzi. Dosyć zaskakujące, że to właśnie święty Paweł nam te cnoty wielokrotnie w swoich listach przedstawia. Zwróćmy na to uwagę, że to wcale nie jest tak, że on jest takim spokojnym człowiekiem z natury, który właśnie najchętniej to by nikomu krzywdy żadnej nie zrobił i w ogóle nigdy w życiu nic gwałtownego nie zrobił, był tylko takim łagodnym barankiem przez całe życie. Nie taki człowiek nam mówi, że mamy się uzbroić w tkliwe miłosierdzie, w dobroć, w pokorę i tak dalej. Nie, to mówi ten, który z niezwykłą żarliwością prześladował chrześcijan. To mówi ten, który pałał, można powiedzieć, tą nienawiścią. To mówi ten, który bez wątpienia był pełen gniewu, pełen złości. To mówi człowiek, który musiał zawalczyć o te cnoty, o których mówi. I może właśnie dlatego tak często o nich mówi, że sam Musiał swoją naturę, swoje skłonności złamać po to, żeby te cnoty osiągnąć i dlatego tak bardzo właśnie na nie naciska. Warto o tym pamiętać zawsze, gdy to u niego czytamy, że to nie wynika z jego naturalnych skłonności, to wynika raczej z jego ciężkiej pracy i walki, która poskutkowała tym, że docenił właśnie te cnoty. No ale tutaj może pojawić się ta myśl, no tak, to zawsze o tym słyszymy, księża przecież zawsze o tym na kazaniach mówią, że mamy właśnie takie cnoty praktykować i że trzeba być pokornym i miłosiernym i tak dalej, i tak dalej. No i próbujemy, a wychodzi różnie. Raz lepiej, raz gorzej. Dlatego warto doczytać ten list świętego Pawła, ten fragment podany nam na dzisiaj do końca. Bowiem święty Paweł wskazuje na pewien aspekt, na pewien element, który może nam bardzo konkretnie pomóc osiągnąć właśnie te cnoty, o których mówi. Słowo Chrystusowe, pisze nam apostoł narodów, niech przebywa w was obficie, abyście z wszelką mądrością jedni drugich nauczali i krzepili przez psalmy, hymny i pieśni duchowe. Słowo Chrystusowe niech przebywa w was obficie. Zważmy, że wszystko, co wpada do naszej duszy, wszystko, co wpuszczamy do naszej duszy poprzez nasze zmysły, to jest jak takie ziarno. To wpada do naszej duszy, jakieś poznanie, informacja, obraz, relacja wpada do naszej duszy i nawet jak o tym zapomnimy, to wciąż to zapuszcza korzeń w naszą duszę. To gdzieś tam pracuje i przynosi jakiś owoc. I chyba tak często każdy z nas tego doświadczył, że na przykład właśnie w trakcie modlitwy nagle przychodzi jakaś myśl sprzed 2, 3 tygodni, coś, co gdzieś tam zobaczyliśmy, przeczytaliśmy. No właśnie, to ziarno, które wpadło do naszej duszy, ono nagle przynosi owoc. Jeśli my zasypiemy naszą duszę ogromną liczbą takich ziaren zupełnie niepotrzebnych, światowych, zbędnych, jeśli codziennie zasypujemy naszą duszę takim zalewem tych informacji z tego świata, to właśnie to są takie ziarna. Nieustannie zasypujemy tak często naszą duszę takimi rzeczami, a później dziwimy się, że o, nasza dusza to w ogóle jakaś taka wydaje się być taka sucha na tej modlitwie, jakoś tak trudno nam się modlić, cały czas przychodzą jakieś obce myśli. No a czym myśmy tą duszę wcześniej karmili? Jeśli my nieustannie wpychamy do naszej duszy treści tego świata, troski, klęski, zmartwienia i tak dalej, i tak dalej, czy radości tego świata. Jeśli my nieustannie tym naszą duszę napełniamy, no to nie mamy co się dziwić, że ta dusza tym właśnie żyje, że ona to właśnie cały czas trawi.
I lekarstwo daje nam dzisiaj święty Paweł. Słowo Chrystusowe niech przebywa w was obficie. Musimy dbać o to, czym tą naszą duszę napełniamy. I teraz właśnie to robimy. Teraz właśnie staramy się przecież napełnić naszą duszę tym Słowem Chrystusowym, napełnić Jego łaską, gdy przystępujemy do ołtarza, napełnić naszą duszę Jego Słowem, gdy słuchamy tego kazania. Ale kazanie, no to jest jednorazowe wydarzenie w tygodniu. Słowem Chrystusowym się napełniajmy. Zróbmy sobie takie porównanie w naszym sumieniu. Ile czasu w ciągu dnia poświęcamy na to, żeby czytać różnego rodzaju nowinki światowe? Ile czasu poświęcamy na to, żeby przewijać treści na ekranie dotykowym? A ile czasu poświęcamy na to, żeby wejść w kontakt ze Słowem Chrystusowym, o którym mówi święty Paweł? Czy wchodzimy w kontakt? Może tak powinienem najpierw zapytać, ze Słowem Chrystusowym. Czy czytamy codziennie Pismo Święte? Przede wszystkim Nowy Testament, bo Stary Testament trzeba czytać w świetle Nowego Testamentu, a żeby czytać go w świetle Nowego Testamentu, to trzeba najpierw Nowy Testament naprawdę dobrze znać. I nie przez przypadek wielcy święci mówią, że nieznajomość Pisma Świętego jest nieznajomością Chrystusa. Tam mamy przekazane bezpośrednie słowa Pana Jezusa, to, co On nam sam powiedział. I tym się właśnie napełniajmy. Jeśli byśmy przeznaczyli drobną część, czwartą część tego czasu, który poświęcamy codziennie na napełnianie się tymi światowymi informacjami, na napełnianie się Słowem Chrystusowym, jak to dzisiaj święty Paweł nam poleca, to z całą pewnością dużo łatwiej by nam było praktykować to, o czym święty Paweł mówi. To tkliwe miłosierdzie, dobroć, pokorę, cichość i cierpliwość. Dużo łatwiej byłoby, bo właśnie te ziarna wpadałyby w naszą duszę tych słów Chrystusowych. To by gdzieś tam pracowało. Nawet jeśli o tym zapomnimy, to to będzie pracowało i przynosiło te owoce. Tak samo jak ten światowy duch przynosi te owoce, sieje niepewność, strach, lęk, złość w naszą duszę. Tak samo słowa Chrystusowe sieją wiarę, nadzieję, miłość. Zasiewają te cnoty, które później wydają te błogosławione owoce. I ta pszenica w ten sposób przynosi ten owoc 30, 60 i stukrotny.
Prośmy dzisiaj w trakcie tej mszy świętej Pana Jezusa, żebyśmy potrafili się tym Słowem Chrystusowym napełniać codziennie. Na różne sposoby. Oczywiście to się nie odbywa tylko przez czytanie Pisma Świętego, ale święty Paweł o tym właśnie nam dzisiaj mówi i nie wolno tego również zaniedbać. Dzisiaj mamy tyle okazji. Tak łatwo możemy dzisiaj wejść w kontakt z Nowym Testamentem. Jadąc samochodem można słuchać Nowego Testamentu. W każdej chwili można mieć ze sobą takie małe, kieszonkowe wydanie Nowego Testamentu. Naprawdę można to zrobić. I zróbmy to dla dobra naszej duszy, po to, żeby naprawdę być tą pszenicą i stawać się tą pszenicą coraz bardziej. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.